Czytam książki o Kościele, bo to mój temat, bo to mój Kościół. Sam też piszę na ten temat. I wpadła mi w ręce bardzo przypadkowo, kiedy byłem w Darłowie na nagrodzie Króla Eryka w księgarni z tanią książką. Książka André Riccardiego Kościół płonie, czy chrześcijaństwo ma przyszłość. Jest to y, włoski politolog, historyk, który jest założycielem wspólnoty San Egidio, świętego Idziego, y, obecnej w kilkudziesięciu krajach, która zajmuje się takim rozwiązywaniem konfliktów społecznych. Andrea Riccardi jest bardzo dobrym, piszącym właśnie historykiem, politologiem i ta książka o Kościele jest jedną z ciekawszych, którą przeczytałem w ostatnich latach, bo to nie są skandalizujące czy antyklerykalne książki Obirka i Nowaka, ale to też nie są jakieś panegiryki, panegiryki, które się ukazywały, czy, czy jakieś książki, nad którymi nie warto się pochylić. To jest refleksja na temat dzisiejszego Kościoła pod bardzo ciekawym tytułem i okładką Kościół płonie. Jest to analogia do pożaru katedry Notre Dame w Paryżu i do pożaru, który, czy kryzysu, który jest w Kościele. Bardzo szeroka perspektywa wielu krajów, szczególnie europejskich, ale nie tylko, kościołów w tych krajach, ale również bardzo ciekawe ułożenie, takie zastanawiające się nad miejscem dzisiejszego Kościoła we współczesnym świecie. I to jest książka z wnętrza Kościoła krytyczna, ale taka, która patrzy do przodu, nie zajmuje się tylko tematami omawiającymi przeszłość czy kryzysy, ale pokazuje takie przestrzenie, dokąd my jako chrześcijanie moglibyśmy zmierzać.